Hejka, więc dzisiaj nagrywam filmik specjalny z tym oto tu gościem.
Nazywam się Wiktoria i będziemy dzisiaj nagrywać filmik pod tytułem...
Makijaż na ślepo. I najpierw ja wolę jej zrobić najpierw, bo <laughs> ja się strasznie boję o moje oczy. Ja jestem taka, wiecie, rozgadana na każdym filmie, więc zaczynamy.
Dobra.
Bez zbędnego gadania zaczynamy. Ja robię Wiktorii najpierw, a ona później mi.
Mamy o taką chusteczkę i zaraz...
I zawiązujemy mi oczy. Tak.
Więc zaczynamy. Magda ma tu już oczy, więc najpierw damy ci...
Tak. Ja Dobra, ja się boję. Co ja ci zrobię? Daj.
Nie wiem... Od tuszu do rzęs nie. Na pewno tuszu nie.
<laughs>
No to...
To może od podkładu zacznij, ale daj mi coś.
Który to podkład? A, masz.
No, to? Czekaj, otwórz mi to. <laughs> Otwórz mi to.
Masz pędzelek?
<laughs>
Ty?
Ja nie mogę się przestać śmiać.
Proszę.
Dobra, to najpierw gdzie
Tu.
tu, dobra. Okej. Gdzie ja cię maluję? Tu jest czoło? Tu jest czoło, dobra.
Zęby mi już pomalowałaś. No chyba wystarczy.
Okej.
Bo chyba mi włosy zafarbiła.
Dobra, kolejna rzecz.
No, damy ci róż.
No dobra, to pędzel.
Ten sam.
No.
Jak to otwiera ten róż?
Tak trzeba przekręcić.
A. Okej. Proszę, róż. To nie pomaluj mi zębów?
Okej. <laughs> Gdzie ty? Chyba myślę, że trafiłam, ale <laughs> nie wiem. Tak na wyczucie się... Tu, no to chyba dobrze. Dobra, drugi. Tu.
Tu.
<laughs> Tu. Okej. Myślę, że zębów ci się nie pokolorowałam.
Nie.
No to tak jeszcze. Tu? Tu, tu.
Dobra.
Dobra.
Już się boję, bo na lusterko na razie zobaczyć nie mogę.
<laughs> No nie.
Więc może damy ci szmineczkę.
O nie! <laughs>
Proszę, już cię odkręciłam. Masz tu, czekaj. Okej.
Ona jest odkręcona tu.
Mhm.
Gdzie ty masz?
Tu.
Czekaj. Nie, ja nie mogę. Gdzie ty masz?
<laughs> Dobra, jeszcze czy do...
Jeszcze. Czekaj, bo ja ci tutaj masz teraz.
No ja daję! Okej, dobra, dość.
Okej, co dalej?
No dobra, damy ci konturówkę.
O nie, o nie.
Proszę.
Ale która to jest strona?
To jest... A która? To są dwie różne?
Nie, musisz zobaczyć.
A tu jest takie do... Tu jest pędzelek. Tu masz kredkę.
Gdzie?
Tu masz, otworzone masz już.
To?
Tak, to jest kredka.
To.
Konturówka, no.
Ale ty masz tu Okej, myślę, że tak. Czekaj.
Co mi pomalowałaś? Jeszcze raz!
Ale ja na serio nic nie widzę. Okej. Myślę, że dobrze. Myślę, że dobrze. Dobra, kolejna rzecz.
Dobra, to zostało nam chyba tylko...
O, co? Oczy i brwi chyba.
Dobra, a to takie ciemne, o.
No to, ale co takie jasne?
Takie jasne i ciemne, to.
No to jest do brwi.
To brwi, to proszę. A czym to pomalujesz?
To czekaj, tym, tam jest taki pędzel.
Taki do oczu?
No to jest coś takiego.
Ten.
To. A, ja nie wiem, gdzie jest jaki kolor.
Tu teraz masz nad ciemnym. Tu jest jasny.
Tu, to jest jasne. To pomieszam te dwa.
Wyglądają tak pomieszane. Dobra.
Gdzie ty masz teraz... Potrzymaj to. Gdzie ty masz teraz brwi? O cholera. Tu. <laughs> O Boże. Czekaj. Gdzie? Tu? Tu. Tu. I daj jeszcze. Wika.
A!
Okej. Jest coś nałożone?
Tak. Czuję. Masz drugą.
Okej.
Szminka już wyschnęła. Czuję. Dobra, starczy, starczy. Dobra.
Teraz oczy.
Raz zostały nam oczy. Tu przesunę radyjko.
A daj jeszcze ten, szczotkę. A nie, nie ma szczotki, dobra.
Tu w na końcu.
To jak ty chcesz wyglądać?
Nie.
<laughs> Ja się boję.
To.
No daj, co tam masz?
Tu mamy równe kolory, więc czekaj.
Okej. A to mi wystarczy jedna paletka.
Tak?
No, to wybierz którą.
Dam ci z tymi co mi się... Tu jest taki ładny kolor. Ale wszystkich jest ten ładny. Dobra, masz tu. Czekaj, nie zamykaj! Magda!
Tą?
Tu masz, o, ta paletka. Tu masz pędzelek, wyciągnę ci.
Okej. Gdzie? Daj.
Nabrać tego koloru, który ja chcę?
Nie, bo ja to muszę sama.
Dobra. Dobra. No.
A gdzie to jest? Tu jest kolor?
Tu jest tak.
Dobra.
Nie ten chciałem, no ale okej. Dobra, robisz.
Gdzie ty masz oko? O, tu. <laughs> Tu masz oko? To jest twoje oko.
Mhm. Drugie czy to samo?
Drugie.
Tu masz drugie.
Chyba tu. Ale nie wiem. Dobra.
Okej.
Chyba tak.
Okej. Został nam ostatnie tusz do rzęs.
O nie. Lepiej zamknij oczy.
Odkręcać ci?
No. I daj mi, gdzie jest pudełko, a gdzie co?
Tu masz zakrętkę, wyciągnij sobie. A tu masz to.
No.
No. A tu do rzęs się zmyje normalnie.
No, a czy... Gdzie to się zamacza? <laughs> Dobra, potrzymaj to. <laughs> Zamknęłaś oczy. <laughs> Ale ja nie wiem.
<laughs> Okej. Co robisz?
Czekaj. <laughs> Gdzie ty masz oko? Tu? O, nie wiem.
Drapiące to. Teraz drugą, no.
Daj mi zamoczyć. Tu?
Nie, obok. Tu.
Okej.
Drugie.
Teraz drugie oko. Tu jest ucho.
Okej, starczy. Okay. Teraz odwiązujemy.
Dobra. No, odbierz mnie. Ja chcę zobaczyć swoje dzieło.
Jak ja wyglądam? Teraz ja! Od tego.
Od czego?
No.
Dobra, teraz Wika mnie maluje. I tak, ja chcę zacząć od podkładu. Tylko czekaj, ja sobie włosy do tyłu muszę wziąć. Dobra, tak, tu masz podkład, tu.
A buju, buju, buju.
<laughs> Tu masz pędzel.
Czekaj, otwarty jest?
No, otwarty, otwarty. Tylko musisz najpierw mnie wyczuć. <laughs>
Jest.
Tylko nie w oczy, <laughs> proszę cię, nie w oko.
Okej, czekaj, drugi.
Nie w oko. Nie! <laughs>
Okej.
Nie do buzi!
Róż.
To nie był róż.
Drugi.
To nie był róż.
Dobra, co to dajesz?
Okej, to będę taka... Tak, tu masz róż, czekaj. Ci muszę...
Kręcić. Otwarty.
No, tu ja. Pędzelek.
Tylko policzki mi wymierza, nie oko. Nie do buzi.
Okej.
Dobra. Teraz co chcesz?
Szminkę.
O nie, o nie.
To jest twarde?
Czekaj, no czekaj, bo ci odkręcam. Dobra.
Okej. Tu jest?
No. W ogóle, to fajne.
Okej.
Ale, o Boże.
Dobra.
Ale niedobra szminka. Ale niedobra. O fuj. Dobra, teraz brwi.
Okej.
Tu masz odkręcone.
Czekaj, która strona?
Tylko tu. Tak. Dobra, no.
Które to jasne, które to ciemne?
Ten jest ciemny, ten jest jasny.
Tu jest jasne?
Poczekaj, czekaj. No. Dobra, no. A tego nie w oko! Ty już wycelowałaś w oko.
O.
Nie!
Potrzymaj mi tu.
Moje oko! No nie oko, nie oko! Ty mi oko smarujesz, kobieto. A już krzyczę.
Dajesz. Trzymaj.
Moje oko tam było. A, pod okiem!
<laughs>
A!
Okej, masz.
O, moje oko! Piekące. No dobra.
Co teraz? Cienie?
No. Cień.
A ja ci dam róż?
Nie. Dałaś. Ja już płaczę.
Wybierz paletkę.
No to, dobra, tu.
O, daj mi patyczek.
Czekaj tu.
Tą, którą ja ci dam?
No nie, bo tak tu masz, tak tu odtąd możesz.
Okej.
O, akurat ten wybrałaś. Tylko błagam cię. Nie włosy, nie włosy! Będę miała pasemka. <laughs> Teraz drugie, czy to samo?
Drugie.
Ma. Moje oko.
Czekaj.
Oła. O, teraz drugi kolor.
O Boże, jakie ja mam kreski.
Okej.
Czekaj. Oh my god.
Trzymaj.
Dobra, wyglądam, jakbym miała podbite oko, ale dobra. <laughs> Ale pomijając to.
Dobra, dajesz.
Dobra, teraz najgorsze.
Tu do was?
No. Czekaj, tu masz szczoteczkę.
Gdzie masz?
Tu, tu.
Gdzie? Tu. Okej.
Uważaj, bo się pobrudzę! Czekaj, a tu masz, to ja ci, już jest zamoczone, więc ja ci będę, tylko błagam.
Tak. Trzy.
Czekaj! Nie tak mocno!
<laughs>
Moje...
Okej.
Już na pewno?
Daj mi zamoczyć.
Dobra, czekaj, ja ci zamoczę. No, dobra. Czekaj, bo się za dużo. Dobra. Moje...
Dobra, dość. Rozwiąż. Mogę rozwiązać to wszystko?
No. Czekaj, ja się chcę zobaczyć.
Pokaż mi.
O Boże. Piękne, piękne mam usta, tu takie duże.
Ej, nie robiłam ci konturówką.
A moje oczy.
Konturówką, czekaj, zawiążę z powrotem.
To nie... <laughs> Już widziałaś.
No ale to Zawiąż.
Patrzcie, jaki tu mam... Poczekajcie. Jaki tu mam ładny ten. O taki oko podbite.
No, dobra, zawiąż mi jeszcze raz. Bo ci muszę konturówkę sobie wezmę, czekaj. Okej. Bo nie dałeś mi konturówki, no.
Żebyś mi zęby wydubała.
No. Jaki fajny jest.
<laughs> Ej! Tylko traf mi w usta, nie w nos.
Okej, starczy.
Już?
<laughs> Czekaj. Okej.
Pięknie.
<laughs> Tak wyglądamy.
Tak. I oceniajcie w komentarzach, który makijaż jest lepszy.
Założę się, że jej. <laughs> Jak ty masz brwi, to się do rzęs.
No! Piękny, nowoczesny styl robienia kreski do góry.
Pokaż. Czekaj, daj, teraz ci zrobię bez tego rzęsy daj.
Nie, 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 o nie, o nie!
Nie, nie, bez. Dobra, zaraz wracamy, jak się umyjemy. Pa.
No. Hejka, więc my już jesteśmy umyte prawie. Ona mi zrobiła tak tutaj pod włosami mam, jakbym miała jakąś żyłę.
Musimy sobie teraz zrobić perfekcyjny makijaż, tylko bez zamkniętych oczu.
No. Bez zakrywania oczu. No, ale...
Teraz wam pokażemy dokładnie, co to tu my, jakimi makijażami i jakiej firmy.
No.
Tutaj używaliśmy taki róż. Z jakiej to firmy? Tutaj jeszcze.
To czekaj.
To jest chyba z Vermi. Tak samo.
Vermi.
No.
Tak wygląda, o.
Dalej mamy
Też z Vermi podkład.
podkład.
Nie masz wszystko z Vermi.
No prawie, że wszystko, bo ja robię zamówienie z Oriflame'u na to.
Z Vermi. Też taki do brwi, o.
Tam są akurat dwa kolory.
Dwa kolory.
No.
Dobra, mamy...
Kamera nam nie chciała stać przed chwilą. Nam spadła.
Dobra, tutaj mamy jeszcze szminkę z Color Drop.
Z dropa.
Dropa taką taki ciemny róż.
No.
O, może tutaj, bo jest światło.
Ja to kupiłam w Krakowie.
W Krakowie była kupię.
No.
Tak, światło świeci i ona może się wydaje trochę jaśniejsza. Może tak, o, będzie taka ciemna.
Ona jest ciemna taka.
O.
I to jest kolorek, czekajcie. 29610.
Magda, tu masz jeszcze tusz na rzęsach.
No wiem.
No to i używaliśmy też tuszu do rzęs.
Z natury. Ja go kupiłam w naturze, ale to jest ogólnie, on jest cały pobrudzony fajnie. <laughs> Ale co tam?
Ja sobie się ręce umyłam. Tak.
W takiej firmie.
<clears throat>
I dobra, i pędzelków używałam ze stronki kosmetyki z Ameryki i tam możecie zamówić sobie takie pędzle. Mam ich więcej.
Magda, nie zrobiłyśmy zdjęcia na Instagrama.
Zobaczycie nas na Instagramie.
Z tymi naszymi twarzami.
No. Niestety, więc żałujemy tego. A tak jak już mówiłam, te pędzle i ogólnie te wszystkie pędzle z takim wzorkiem zamówiłam sobie ze stronki kosmetyki z Ameryki.
A ta chustka była kupiona w chustkowym.
Dobra.
Żartuję, dobra.
No. Więc kończymy ten filmik. Mamy nadzieję, że filmik Wam się spodobał. No i zapraszamy do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału. Więc do następnego filmiku.
Pa.
Pa!